Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz przemówił do ludu, mówiąc: A teraz, Izraelu, słuchaj praw i nakazów, które uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do posiadania ziemi, którą wam daje Pan, Bóg waszych ojców. Patrzcie, nauczyłem was praw i nakazów, jak mi rozkazał czynić Bóg mój Pan, abyście je wypełniali w ziemi, do której idziecie, by objąć ją w posiadanie. Strzeżcie ich i wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą: z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny. Bo któryż naród wielki ma bogów tak bliskich jak Bóg nasz, Pan, ilekroć go prosimy? Któryż naród wielki ma prawa i nakazy tak sprawiedliwe, jak całe to prawo, które ja wam dziś nadaję? Tylko się strzeż bardzo i pilnuj swej duszy, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały twe oczy, by z twego serca nie uszły po wszystkie dni twego życia, ale ucz ich swych synów i wnuków. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Kościele Święty, chwal Twojego Pana.
Kościele Święty, chwal Twojego Pana.
Chwal Jerozolimo Pana, wysławiaj Twego Boga Syjonie. Umacniaj bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie.
Kościele Święty, chwal Twojego Pana.
Śle swe polecenia na krańce ziemi, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron rozsypuje jak popiół. Kościele Święty, chwal Twojego Pana. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Kościele Święty, chwal Twojego Pana.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: <clears throat> Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejsze, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Ewangelii niech zgładzą nasze grzechy. <clears throat> Zacznę od Ewangelii. Tu, gdzie jakby polskie tłumaczenia stosują tekst zaprawdę bowiem powiadam wam. Dzisiaj doczytałem o tym w żydowskim komentarzu do Nowego Testamentu. Następuje słowo amen. I zazwyczaj to słowo następuje po jakiejś treści, którą potwierdza, a niekoniecznie przed jakąś treścią, którą otwiera. W związku z tym bardziej takie oddające ten sens byłoby przeczytanie tego w ten sposób. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo, ale proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Amen. Prosto. Po to przyszedłem. <clears throat> I to, co jest później, jest tak naprawdę rozwinięciem tego, co Jezus powiedział. I teraz to wypełnić. Na różne sposoby to w historii próbowano jakoś tłumaczyć. Znowu idąc za tym żydowskim komentarzem, to wypełnić można też przetłumaczyć po prostu jako nadać pełnię, jako sprawić, że to coś się stanie pełne, nadać czemuś pełnię. Kiedy patrzymy na Ewangelię, kiedy patrzymy na Jezusa, <clears throat> to widzimy, że On nie przyszedł, żeby negować to, co było wcześniej, <clears throat> ale żeby nadać temu pełnię, nadać temu pełnię znaczenia. I teraz wróćmy do Starego Testamentu. Mojżesz, który mówi dzisiaj słowa do tego narodu, który prowadził przez 40 lat po pustyni, stoją na progu ziemi obiecanej. I Mojżesz przekazuje prawa ludowi, który ma żyć według tych praw.
Mając świadomość, że jeśli będą żyli według tych praw, <clears throat> to po pierwsze jakby cały świat zewnętrzny będzie mógł rozpoznać, ten lud ma w sobie coś szczególnego, ma w sobie jakąś taką właściwość, której nie byłby w stanie sam z siebie nabrać, bo jest to naród wielki, mądry, rozumny. Ale co jeszcze ważniejsze, to naród, który może powiedzieć o sobie, nasz Bóg jest blisko. Nasz Bóg jest blisko, ilekroć Go prosimy. Ciekawe, że mówi to Mojżesz, który ma świadomość, że nie posłuchał prawa. Jest tylko jedna sytuacja, w której to widać bardzo wyraźnie. Mojżesz nie wchodzi do ziemi obiecanej, ponieważ w którymś momencie, kiedy Bóg mu mówi, znowu kiedy lud narzeka, umieramy, ratunku, nie ma wody, Mojżesz słyszy od Boga słowa: idź i powiedz do skały, a popłynie z niej woda. I Mojżesz po części wykonuje polecenie Pana i Pan się do niego przyznaje, ale zamiast iść i mówić do skały, to po prostu uderza w tą skałę laską i to dwukrotnie. Można powiedzieć, że widać tam i działanie Pana i widać tam też mocno sfrustrowanego Mojżesza. I to spowodowało, że Mojżesz wiedział: nie posłuchałem głosu Pana, zrobiłem inaczej niż Pan Bóg mi powiedział i dlatego nie wejdę. A wy, jeśli będziecie słuchać, to wejdziecie. Znowu wracając <clears throat> do Ewangelii i do tak naprawdę Jezusa, w którym możemy zobaczyć w pełni, co to znaczy żyć Bożym Słowem, co to znaczy żyć przestrzegając Bożych praw. To też jest ciekawe spostrzeżenie tego komentarza żydowskiego, że to słowo Tora, idąc za Greką później, przywykło się tłumaczyć jako prawo. Natomiast ono samo w sobie <clears throat> jest bardziej stwierdzeniem słowo, słowo po prostu. I Jezus nie tylko jakby żyje według słowa, nie tylko w nim spełniają się proroctwa, nie tylko w nim można zobaczyć do końca, o co chodziło w Bożym Słowie wypowiedzianym w Starym Przymierzu. Ale samo sobie Jezus powie: ja jestem Słowem. Samo sobie tak powie. Samo sobie tak nie powie. Ewangeliści tak o nim powiedzą. Jezus, Słowo, przez które wszystko się stało, bez którego nic się nie stało.
A święty Paweł, komentując te właśnie rozważania o prawie, zamknie to w jednym prostym sformułowaniu, że wypełnieniem prawa jest miłość. Nie da się osiągnąć Bożych obietnic bez Pana Boga i nie da się żyć zgodnie z Bożym Słowem bez Pana Boga. I w Jezusie widać to najpełniej, tak bardzo zjednoczony z Ojcem i ciągle odwołujący się do tego, że przyszedł po to, żeby pełnić Jego wolę. I pewnie patrząc na Jego historię, najbardziej wyraźnie widać <clears throat> człowieka, który ma pewność, jak blisko jest Bóg, ilekroć Go prosi. Życie Bożym Słowem rodzi jakiś taki rodzaj bliskości. Potem Jezus powie też w Ewangelii. Możemy to przeczytać. Jeśli mnie będziecie miłować, zachowacie moje przykazania. A ja poproszę Ojca i da wam innego rzecznika, aby zawsze był z wami, Ducha Prawdy, którego świat nie jest zdolny przyjąć, bo ani go nie widzi, ani nie zna. Wy go znacie, bo przebywa z wami i w was będzie. Nie pozostawię was sierotami. Przyjdę do was. Jedna z niesamowitych obietnic, którą Jezus zostawia swoim uczniom. I o cokolwiek poprosicie w imię moje, spełnię to, tak aby Ojciec dostąpił chwały w Synu. Żyć ze Słowem, żyć wypełniając Słowo, żyć przez to coraz bliżej Boga, żyć przez to coraz bardziej będąc otwartym na Jego łaskę, żyć pamiętając, co Bóg już uczynił i mając nadzieję, że ciągle jest Bogiem z nami. Tak bardzo prosto Mojżesz tutaj jakby to streszcza to wszystko. Tylko się strzeż bardzo i pilnuj swej duszy, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały Twe oczy, by z Twego serca nie uszły po wszystkie dni Twego życia.
<clears throat> Jak bardzo w kolejnych wezwaniach, które w życiu przechodzimy, potrzebujemy się odwoływać z jednej strony do świętej historii, które przez wieki się działy, a z drugiej strony do tych niesamowitych interwencji Boga, które miały miejsce już w naszym życiu. I jak bardzo to wszystko ze sobą jest spójne. Prośmy Boga, żeby pozwalał nam rzeczywiście żyć w takiej bliskości z Nim. Bo pewnie czas, w którym jesteśmy teraz, jakoś bardzo wyraźnie pokazuje nam, jak bardzo Go potrzebujemy. Módlmy się. Panie Jezu, Ty przychodząc na świat, nadałeś pełnię całemu Bożemu objawieniu. Ty przychodząc na świat, nadałeś pełnię całemu Słowu, które Bóg kiedykolwiek wypowiedział. I nic, Panie, bez Ciebie się nie stało. Wszystko, co się stało, stało się na Twoją obecność z Tobą. Jezu, chcemy Ciebie błogosławić i chcemy tą Twoją świętą obecność przyjmować w naszym życiu. Chcemy przyjmować Twoje święte Słowo w naszym życiu. I niech ono nadaje temu życiu pełnię. Niech ono powoduje, że będziemy coraz bardziej świadomi tego, że jesteśmy Twoim ludem, a przez to możemy stawać się ludem mądrym, ludem mocnym, ludem, przy którym jesteś naprawdę bardzo blisko. Jezu, błogosławię Ciebie. Ty, który wszedłeś też w trud życia w zgodzie z Bożym prawem i który pokazałeś, jak piękne to może być życie. Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Jezu. Święty, święty, święty. O Adonai, Sodoli Sodoli, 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 Adonai. Jezus, Jezus, święty namaszczony Pan Jezus, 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 Żyje wywyższony Pan Jezus. Twe imię jak miód na ustach mych. Twój duch jest jak woda duszy mej. Twe słowo jak lampa u mych stóp. Jezu, ja kocham Cię, ja kocham Twe imię jak miód na ustach mych. Twój duch jest jak woda duszy mej. Twe słowo jak lampa u mych stóp. Jezu, ja kocham Cię, ja kocham. Jezu. Jezu. Święty Jezu, święty, dobry Panie, którego obecność jest ukojeniem w każdych okolicznościach życia, którego bliskość powoduje, że ci, którzy tą bliskość jakoś przyjmują, stają się rzeczywiście kimś niesamowitym. Jezu, który obiecałeś, że jeśli będziemy trzymali się Twojego słowa, to Ty poślesz nam swojego ducha, który uczyni nas ludźmi zupełnie nowymi, zupełnie przemienionymi. Widzisz, Panie, jak bardzo Twojego ducha potrzebujemy. I sytuacje takie jak ta, którą przechodzimy teraz z całym światem, pokazują nam to tak bardzo wyraźnie. Jezu, chcemy się na nowo uchwycić Twoich słów, Twoich praw, Twoich nakazów, po to, żeby przede wszystkim przyjmować Twoją łaskę. Chociaż odwrotnie, chcemy najpierw przyjąć, Panie, Twoją łaskę. Chcemy przyjąć Twoje życie w nas, żebyśmy jakoś potrafili rzeczywiście w sobie wypełnić Twoje zaproszenie, Twoje wezwanie. O Adonai, Duchu Święty, ogarniaj nas. Ogarniaj nas tak jak nigdy wcześniej, bo nigdy wcześniej nie byliśmy w tym miejscu naszego życia i nigdy wcześniej historia świata nie była w takim punkcie jak ten. Duchu Święty, ogarnij teraz cały świat swoim tchnieniem. O Adonai, Niech Boże Słowo nabierze swojej pełni w całym stworzeniu. O Adonai, bo tak jak mówi psalmista, Panie, Ty stwarzasz wszystko, napełniając swym duchem. I tak bardzo potrzebujemy, Panie, żebyś na nowo nas stwarzał. Bo kiedy Ty na moment się wycofujesz, to tak naprawdę doświadczamy tylko swojej marności, swojej ograniczoności, swojej śmiertelności. O Adonai, tchnij, Panie, życie w to wszystko, co w nas jest obumarłe. O Adonai, Adonai.